Rytuały tybetańskie to nic innego jak 5 prostych ćwiczeń, które przyszły do nas z Tybetu. Ja je praktykuję już od 8 lat i muszę Ci powiedzieć, że zobaczyłam, ujrzałam sobie bardzo dużą zmianę, nie tylko na poziomie ciała, ale również i na poziomie ducha. Więc jeśli jesteś gotów, gotowa na to, aby przeżyć ze mną taki cały proces tych rytuałów tybetańskich, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. Od dziś codziennie będziemy ćwiczyć te rytuały razem. Będziemy co tydzień dokładać po 2 rytuały więcej, ponieważ musisz wiedzieć, że można tylko wykonywać na samym początku 3 powtórzenia, a później dokładamy, dokładamy i dojdziemy do 21 powtórzeń i stop. I już później na całe życie zostanie Ci tych 21 powtórzeń, 5 rytuałów. Nie wiem, czy to nie jest masło maślane, ale chcę Ci powiedzieć, że naprawdę, jeśli cenisz sobie zdrowie, jeśli cenisz sobie jakość siebie, to otwórz się na te rytuały. Nie miej wymówek, że nie mam czasu, nie mogę, bo tak naprawdę to jest tylko 7 minut dziennie. Więc zaczynamy cykl spotkań 7 minut z Izabel. Zapraszam Cię serdecznie.